Odpowiadając na współczesne wyzwania, tworzymy na UKSW nowy kierunek magisterski studiów humanistycznych komunikacja kultury i religii. Wydaje się, że zapotrzebowanie na takie studia jest teraz szczególnie ważne, przynajmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, globalizacja. Coraz bardziej mnożą się różne kontakty kulturowe, religijne. Nieporozumienia stąd wynikające często przysparzają różnych problemów. Po drugie, wolontariaty, zwłaszcza wolontariaty misyjne. Aby umiejętnie pomagać, unikając pewnych trudnych sytuacji, trzeba pewne rzeczy po prostu wiedzieć. Zajęcia będą prowadzili m.in. wykładowcy, którzy mają doświadczenie z Azji, Ameryki Łacińskiej, Afryki. Zapraszamy.
W nowym środowisku życia, pracy czy studiów spotykamy się z ludźmi z różnych kultur, języków. Językowo łatwo jest nam rozumieć się z drugim człowiekiem, ale kulturowo już nie jest takie proste. Jak temu zaradzić? Podejmując studia na nowym kierunku komunikacja kultury i religii na UKSW, możemy uzyskać kompetencje, które umożliwiają nam rozumieć różne kultury świata, rozumieć ich obyczaje, zwyczaje, co umożliwia nam dobrą współpracę z innymi ludźmi pochodzącymi z innych kultur.
Dlaczego warto studiować na UKSW? Może wymienię kilka powodów dla mnie osobiście najważniejszych. Ja zawsze ceniłam sobie położenie samej uczelni. W przepięknym Lasku Bielańskim, oderwanym zupełnie od miejskiego zgiełku, ma się wrażenie, że człowiek z jednej strony studiuje, a z drugiej strony odpoczywa. Myślę, że bardzo istotną też rolę odgrywają tutaj wykładowcy, którzy sprawiają, że nauka i samo studiowanie w tym miejscu jest otoczone przyjaźnią i troską o studentów. I też zakres tego, czego się uczymy. Myślę, że w życiu osobistym, w życiu każdego z nas łączenie kultury i religii to jest taka sfera, do której przyda się taka praktyczna też wiedza na ten temat. I to właśnie tu na UKSW tę wiedzę można zdobyć.